Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie pokażemy mój domek. Ten, co budowałem. Pierwsze co, to wszystko jest włożone w różowym dywanie. Tutaj wchodzimy sobie po schodkach i tutaj mamy most do tego domku. Ogólnie ten most ma imitować tak jakby, on ma tak jakby stać na tych drzewach. Tak jakby. A więc no. I sobie idziemy nim pięknie pod drzwi do domku. Trochę mi laguje. Czekajcie, przyciszę trochę sobie telefon, żebyście mnie na pewno słyszeli. W tym momencie nie słyszycie żadnych odgłosów. A więc no, dobra. Tutaj jest sam dół. Na razie tutaj nawet nie mam pomysłu, co zrobić. Ale tutaj jest pokój mojej kuzynki. Jakby to nie jest multiplayer, ale dam jej telefon, no i ona sobie pogra. No i w taki sposób. Tutaj jest mój pokój, tak urządzony w taki sposób sobie ładnie urządziłem. Tutaj mamy pokój gościnny, gdzie oczywiście jest dużo jedzenia, bo goście muszą mieć przecież jedzenie. Tutaj mamy strych, poddasze. Jak zwał, tak zwał. Dobra, teraz schodzimy na moje piętro i się wyśpimy. Cholera. Dobra. Okej. Dobra, już nie pada. Zjedzmy sobie. Teraz chcę wam w pełni pokazać ten domek od zewnątrz. Pójdźmy trochę dalej. Mostem. Okej. To jest ten cały dom. Jest on naprawdę wysoki, jak widzicie. Tamto coś dziwne, to jest komin. Tak, to jest komin. Tam są ogniska, ale <clears throat> nie widać ich, bo są tak wysoko. To jest ogólnie wieża do robienia water skilli. Tak. To wejdźmy sobie na nią i pokażę wam, że są tam te ogniska, które dają dym. Jesteśmy na setnej którejś kratce. O, dobra.
Widać tam trochę ogniska, ale dymu niestety nie widać. Dym się nie renderuje. No dobra. Uuu, lecimy. Dobrze, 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 dobrze. Trochę zejdźmy sobie. I łoterek. A jednak nie. To mięsko. Okej. Wejdźmy sobie trochę wyżej, żebyśmy zobaczyli na pewno ten dym, bo są tam ogniska, tylko mi się dym nie renderuje, bo to jest bardziej taka zdrobniona tekstura. Przez co tego dymu nie widać. Okej. Jeszcze nie widać. O cholera. Jeszcze nie widać, widzowie. Nie wierzę. O, teraz widać ten dym. Jest, jest. Jest tam 9 ognisk. Dobra, zbieramy to. No. <laughs> Zbieranie tego ziemi jest 5. Teraz kilofem. Dobra. No. Jest już. O, okej. Czekaj, dobra, parkura robimy. Hop. Ale kurwa, parkour normalnie. A widzowie, pierwsza klasa. O mać. Wytyfy, co tutaj się dzieje? Dobra. O, dobra, jest. Jest ok, widzowie. Tutaj sobie przechodzimy, no. I jesteśmy. Jesteśmy znowu w domku. Jest taki krótki odcinek, po prostu prezentacyjny. Bo chciałem wam pokazać ten dom, bo go zbudowałem, a nie kurde nagrywać następny odcinek, gdzie coś robię. Tylko chciałem wam po prostu pokazać ten domek. No więc no. Ogólnie zapomniałam chyba wam powiedzieć, bo w tej serii mamy osiągnięcia.
Mamy też takie osiągnięcie, czyli zbudowanie domku. I za to dostajemy dwóch villagerów. Jest zbudowany domek. Ja po wstawieniu tego filmu dostanę jajka. Bo to jest jakiś bot. Nie wiem w sumie jaki, ale to jakiś bot to ustala sobie wszystko. I przez to, że bot sobie tak ustala coś tam, a on nie widzi, że ja sobie po prostu gram, tylko on ma w YouTube'a to wsterowane i obserwuje mój kanał. A więc no. Dlatego w sobotę bodajże, nie, jeszcze w piątek, dosłownie może 5 godzin po wstawieniu filmu, będę mógł odebrać dwa jajka villagerów spawnujące. A więc ogólnie mam nadzieję, że ten filmik króciutki Wam się podobał. Jeśli chcecie takich więcej filmów, że nie tylko buduję, tylko jeśli nie skończyliśmy budować, no to po prostu sobie dokończam samemu. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał, bo to jest Wasza decyzja. Jeśli jesteście tutaj nowi, to zostawcie suba. Również to jest Wasza decyzja, czy chcecie zostawić, czy nie, ale mi to naprawdę bardzo pomaga i mnie wspiera. Ogólnie mam nadzieję, że Wam się filmik cały podobał. Do zobaczenia. Eluwina.